To człowiek, a to inne zwierzęta. Mamy skłonność do ciągłego zaznaczania granicy między nami a nimi. W naszej kulturze przyjęło się mówić człowiek i zwierzęta, a nie na przykład człowiek i inne zwierzęta. To skrót, ale to, jak się wyrażamy, jeszcze bardziej wzmacnia w nas poczucie, że nie należymy do świata zwierząt. Dzieli nas przepaść emocjonalna i umysłowa. Nie zachowuj się jak zwierzę, ale z ciebie zwierzę. Stań jak człowiek. Co ja jestem, jakaś tresowana małpa? I wiele innych. To epitety, które zwiększają dystans i zmieniają myślenie o nas i o nich. No właśnie, ale czy rzeczywiście różnimy się aż tak bardzo od reszty zwierząt? Niewątpliwie wyróżnia nas możliwość splatania intersubiektywnej sieci znaczeń, która istnieje tylko w naszej wyobraźni. Innymi słowy, potrafimy sobie wyobrażać rzeczy, które nie istnieją, takie jak firma Google, jak Unia Europejska czy dolar. Ludzie używają języka do tworzenia kompletnie nowych rzeczywistości, podczas gdy zwierzęta ograniczają się do tego, co istnieje, więc wykorzystują swoje systemy komunikacji do opisywania rzeczywistości. Jednak czy one potrafią przeżywać smutek po stracie bliskich? Czy opowiadają sobie, jaki minął dzień? Jakimi językami mówią zwierzęta? Porozmawiajmy sobie na ten niezwykle ciekawy temat. Zapraszam. Papugi. Dlaczego akurat one potrafią mówić niemalże ludzkim głosem? Papugi świetnie imitują dźwięki w naturze. Na przykład, żeby zabrać innym ptakom pokarm, więc ich budowa pozwala na naśladowanie wielu gatunków, w tym nas. Klasycznym przykładem, o którym możliwe, że część z Was już słyszała, jest historia papugi o imieniu Alex. W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku psycholożka Irene Pepperberg przeprowadziła eksperyment na papudze Żako imieniem Alex. Postanowiła nauczyć tę papugę mówienia językiem ludzkim, ale nie tylko mówienia, po prostu rozumienia tego języka. Psycholożka wpajała Aleksowi słówka i pozwalała mu samodzielnie wybierać za to nagrody. Alex mówił, jakie smakołyki chce, kiedy ma ochotę na przerwę, kiedy chciałby wyjść na zewnątrz. Wszystkie te czynności były wykorzystywane jako pretekst, aby uczył się nowych wyrazów. Ostatecznie Alex opanował około stu pięćdziesięciu słów, rozpoznawał pięćdziesiąt przedmiotów, rozumiał pytania dotyczące przedmiotów i potrafił na nie odpowiadać. Rozpoznawał kolory, kształty, materiały i funkcje. Na przykład wiedział, po co używa się klucza i jak trenerka pokazywała mu inne klucze, potrafił stwierdzić, że są to również klucze. Rozumiał pojęcia typu większy, inny, tak, nie i tak dalej. To badanie pokazało, że papuga Żako potrafi z nami pogadać i to z sensem. Jednak to nasuwa kolejne pytanie. Czy robiła to z pełną świadomością, czy po prostu, żeby zyskać ciasteczko?
Zaraz wrócimy do tego pytania, bo jeszcze chciałam opowiedzieć chwilę o innym zwierzęciu, które również potrafi powiedzieć coś w języku ludzi, ale nie jest do tego oczywistym kandydatem. Mowa o słoniach. Odnotowano sytuację, gdzie słonie z ogrodów zoologicznych zaczynały używać ludzkich słów i używały je we właściwym kontekście. Warto zwrócić uwagę na fakt, że dla słoni naśladowanie naszej mowy fizjologicznie jest bardzo trudne. To pokazuje, że te zwierzęta mają bardzo silne potrzeby społeczne i osobniki, które są w izolacji, bardzo ciężko to znoszą. Wracając do pytania, czy zwierzęta potrafią mówić z pełną świadomością w naszym języku, czy po prostu chcą chapnąć za to nagrodę. Żeby nauczyć się języka, nie wystarczy nauczyć się samych słów, przedmiotów czy czynności, które oznaczają. Znaczenie słowa w różnych sytuacjach może być różne, co świadczy o tym, że żeby dobrze używać języka, musimy wiedzieć, jak używa się danego słowa. Chodzi zatem o coś więcej niż tylko imitowanie. Wróćmy do naszego Aleksa. Otóż Alex sam zestawiał wyuczone wcześniej wyrazy, tworząc swoje zdania. Potrafił nawet poprawić swoją nauczycielkę, kiedy celowo gdzieś wrzuciła jakiś błąd. Co ciekawe, zapytał kiedyś swoją opiekunkę, jaki kolor ma on sam. Można uznać, że jest to całkiem egzystencjonalne pytanie, jak na papugę. Jego opiekunka nie miała wątpliwości, że Alex potrafi mówić w naszym języku. A teraz chciałam Wam powiedzieć ciekawą, ale też smutną, dającą do myślenia historię o szympansicy Washoe, która w ramach badań prowadzonych przez Uniwersytet w Nevadzie była uczona języka migowego. Co ciekawe, przyswajała nie tylko te słowa, których ją uczono, ale przypatrywała się gestom, które ludzie wykonywali w jej towarzystwie i przejmowała je. Tworzyła nowe słowa za pomocą łączenia gestów. Na przykład, kiedy chciała nazwać łabędzia, migała woda i ptak. Kiedy przychodzili do niej nowi studenci, specjalnie migała wolniej, żeby mogli ją łatwiej zrozumieć. I tak, opiekunka Washoe była w ciąży. Pewnego razu przestała do niej przychodzić, przestała się pojawiać. I kiedy wróciła, szympasica była na nią obrażona, nie chciała z nią rozmawiać. Wtedy opiekunka wyjaśniła, że przestała się pojawiać dlatego, że straciła dziecko. I Washoe zareagowała w taki sposób, że pokazała jej płacz. Szympansy nie płaczą, więc yy, pokazując taki gest, yy, Washoe nie tylko udowodniła, że <clears throat> szympansy potrafią mówić ludzkim językiem, ale również yy, pokazała bardzo dużą empatię w stosunku do innego gatunku. A dodatkowo właściwie udowodniła, że szympansy również przeżywają żałobę, smutek po stracie swoich bliskich.
Języków zwierząt jest mnóstwo. Dlatego teraz podam kilka przykładów na rozgrzewkę, aby uzmysłowić, jak różnymi sposobami zwierzęta potrafią przekazywać złożone komunikaty. Wiemy, że zapachy ostrzegawcze składają się z różnych składowych zapachów i znaczenie informacji determinowane jest tutaj przez proporcje. Niektóre ślimaki używają feromonów w śluzowym składzie, zostawiając informacje dla innych ślimaków. Pszczoły porozumiewają się za pomocą feromonów, które wydają się być czymś na wzór słów, posiadają znaczenie. Znacie ten widok, nie? Dla nas to dziwne lub nawet niestosowne, a dla nich zwykła rozmowa. U psów zapach z gruczołów odbytowych to informacja o stanie zdrowia, o płci, o wieku, być może o nastroju. Załatwiając swoje potrzeby, psy zostawiają też mnóstwo informacji o swojej tożsamości po drodze. Czyli psy miały Facebooka przed nami. Kiedy psy się cieszą, merdają ogonem w prawo. Kiedy czują niepewność lub strach, w lewo. Inne psy odczytują te migi i wiedzą, że przy merdaniu w prawo nie ma problemu. W lewo może wzrastać napięcie. I to przykład, który my możemy zaobserwować. Jednak mowa zwierząt jest bardzo subtelna i to są często tak drobne gesty, że nie jesteśmy w stanie ich wychwycić. Pewien gatunek kałamarnic ma w skórze chromatofory, czyli że ich komórki zawierają pigment, kolorek i odbijają światło. Dzięki temu, napinając i rozluźniając mięśnie, które są połączone z tymi komórkami, te zwierzęta mogą zmieniać kolor, w ten sposób komunikując się ze sobą. Kiedy samiec spotyka samiczkę, z którą chce mieć małe kałamarniczki, okazuje to za pomocą wzoru kolorystycznego skóry, a samiczka swoimi kolorami mu odpowiada. Kolor to również ważna forma komunikowania się ryb. Ryby rafy koralowej również mogą zmieniać kolor, korzystając z ultrafioletu, który jest dla nas niewidoczny, i komunikują się z innymi zwierzętami rafy koralowej. Tak sobie myślę, że my też mówimy trochę do siebie kolorami. Czerwony kolor jest odczytywany jako na przykład ten taki bardziej drapieżny, a niebieski jako taki spokojny, poważny. Te kolory też trochę do nas mówią. Psy potrafią dobrze odczytywać znaczenie warczenia innych psów. W badaniu z nagranymi rodzajami warczenia pokazano, że psy na odległość wiedzą, czy chodzi o ochronę jedzenia, powstrzymanie intruza, czy o złość. Zwierzęta są naprawdę nieźle rozgadane. I może w końcu obalmy ten mit, a właściwie słuszność powiedzenia, że dzieci i ryby głosu nie mają. Co w dzisiejszych czasach chyba już jest podwójnie nieaktualne, ale trzeba sobie to powiedzieć, ryby wydają dźwięki. Najbardziej skłonne do mówienia są kurki, które właściwie przez cały dzień produkują dźwięk. Jest to taki warkot, ponieważ one na brzuszkach mają takie pęcherze pławne, wypełnione powietrzem i one tak drgają.
Oczywiście nie wszystkie ryby wydają dźwięki, ale niektóre ryby mogą je wydawać. Z badania Elephant Listening Project wynika, że słonie prawdopodobnie potrafią sobie bardzo wiele rzeczy opowiedzieć. Co ciekawe, nie tylko przekazują informacje, na przykład gdzie znaleźć coś do zjedzenia, ale opowiadają o swoich emocjach, zamiarach i cechach fizycznych. Mają dźwięki, które określają ich znajomych, dzięki czemu mogą mówić o wielu różnych istotach. To coś jak nadawanie im imion. Dodatkowo potrafią mówić o innych gatunkach, takich jak ludzie, pszczoły, ponieważ na każdy z tych gatunków mają też przydzielone dźwięki. Tworzą bardzo złożone społeczności. Jest to możliwe dzięki ich doskonałej pamięci zdarzeń i osób. Zawierają trwałe przyjaźnie i żyją w większych grupach przyjaciół. Relacje nie ustają wraz ze śmiercią. Kiedy słoń umiera, jego najbliżsi przeczuwają to już wcześniej i są blisko niego. W momencie śmierci pocieszają go, głaszczą trąbami, a jak już odejdzie, przychodzą w to miejsce znowu i znowu. Potrafią wiele lat przychodzić w to samo miejsce. I teraz zastanawiam się nad tym, skąd, jak tłumaczyć to zjawisko. Wydaje mi się, że jedynym rozsądnym wytłumaczeniem jest to, że one przeżywają bardzo silne emocje, żałobę i mają poczucie straty. Przedstawiam Wam goryla Michela, który mieszkał na terenie Fundacji na Rzecz Goryli w Woodside i uczono go języka migowego. Używał gestów nie tylko do opisywania przedmiotów, ale również do przekazywania emocji, snów, wspomnień czy do mówienia kłamstw. Jednym z jego wspomnień, o których opowiadał, było zamordowanie jego matki przez kłusowników w Kamerunie, kiedy był jeszcze młodym osobnikiem. I samo zjawisko, że on opowiadał o tych wspomnieniach, było niesamowite, ponieważ udowodniło, że goryle potrafią wyobrazić sobie siebie samych na przestrzeni czasu i mają um, możliwość gromadzenia o sobie wspomnień w pamięci epizodycznej. Sójki i wrony przynoszą partnerom pożywienie w ramach prezentów. Przeprowadzono badanie na temat tego, dlaczego sójki i wrony wybierają określone prezenty. I odkryto, że ptaki te potrafią przyjąć perspektywę drugiego. Wyszukują coś takiego, co ich zdaniem ich partner doceni najbardziej. To znaczy, że mają system pojęć ukryty pod nazwą teoria umysłu, czyli potrafią się postawić w położeniu ich partnera, tak? Innego osobnika. Zdolność, co do której wcześniej przypuszczano, że mają ją tylko ludzie i inne naczelne. A przecież nawet u ludzi jest z tym problem. Przypomnijcie sobie wszystkie nieudane prezenty na święta, urodziny, imieniny, które daliście komuś. No koszmar.
Już mówiłam o słoniach, a teraz delfiny. Kilka lat temu ta informacja była wielkim newsem. Delfiny też zwracają się do siebie po imieniu. Kiedy przedstawiają się nowym delfinom, zawsze używają specjalnego dźwięku służącego zarazem do nawoływania się. Ale słonie czy delfiny nie są jedynymi zwierzętami, które mają imiona. Papugom imię nadają ich rodzice. Imiona mają również na przykład nietoperze. Część z nas jest dobra w multitasking. A jak sobie z tym radzą wspomniane wcześniej kałamarnice? Doskonale! Zwykle, kiedy samiec rozmawia z samicą o współkowaniu, w pobliżu już czyhają inni konkurenci. I kałamarnice w takiej sytuacji mogą porozumiewać się równocześnie z dwoma osobnikami swojego gatunku. Stroną zwróconą ku samicy samiec mówi, że chciałby spółkować. To jest jeden taki biały pasek. A drugą stroną zwróconą ku samcowi, innemu samcowi, mówi mu, że nie ma tu czego szukać i żeby sobie poszedł. Te wzory kolorów zmieniają się błyskawicznie, więc naukowcy nie wiedzą do końca, co kałamarnice sobie tym przekazują. Niektórzy nawet twierdzą, że mają one swoją gramatykę. No cóż, sprawę to nie upraszcza. Pewnie, że tak. Gatunek nie jest decydujący dla jakości komunikacji czy trwałości relacji. Wiedzą to pewnie wszyscy właściciele zwierząt. Papuga może nam być bliższa niż znajomi z pracy czy sąsiedzi. Bliski i częsty kontakt człowieka ze zwierzętami wpływa na nie, a one wpływają na nas. Można sobie z łatwością wyobrazić, że pies i człowiek mają ze sobą więcej wspólnego. Preferencje, rozumienie siebie nawzajem, podobne reagowanie na różne rzeczy, niż ten sam człowiek i przypadkowa sąsiadka. Psy ukierunkowały się na ludzi i vice versa. Psy zaczęły szczekać, żeby się komunikować z ludźmi, a ludzie nauczyli się tego szczekania słuchać. Na podstawie nagrań dźwiękowych szczekających psów ludzie są w stanie określić, jaki humor ma ich pies. Natomiast psy na podstawie zdjęć fragmentów twarzy są w stanie ocenić, jak czuje się przedstawiany na nich człowiek. Ton głosu dla psów jest jeszcze łatwiejszy do rozpoznania, ale nie jest to wynik wychowania, lecz udomowienia. Przeprowadzono badanie na wilkach, które były hodowane. Nie potrafią one powtórzyć tego, co robią psy. Bliskość człowieka i psa to wynik tysiąca lat wspólnej historii, która wywarła wpływ również w obszarze genetyki. To dlatego, jeżeli nagle zaczynamy w domu trzymać mini świnkę, nie mamy tych samych rezultatów co przy psie, ponieważ to nie może zadziałać. Nie łączy nas wspólna historia.
Aby określić, czy zwierzęta są świadome, kim są, albo że kimś są, opracowano test lustra. Zwierzakowi nakleja się kropkę, a następnie stawia się je przed lustrem. Kiedy zwierzę próbuje usunąć kropkę z czoła, to dowód na to, że ma samoświadomość, ponieważ wie, że przed lustrem znajduje się ono samo i próbuje usunąć to coś z twarzy. Słonie, sroki, szympansy uznano już w ten sposób za samoświadome. Z testem lustra wiążą się jednak pewne problemy. Nie za bardzo nadaje się dla zwierząt, dla których wzrok nie jest najważniejszym zmysłem. Poza tym w niektórych kulturach to nie elegancko przyglądać się sobie w lustrze, a innym zwierzętom po prostu jedna kropka na czole nie przeszkadza. Na przykład wspomniane wcześniej słonie używają błota do schładzania się. Jedna kropka na ciele więcej czy mniej zwykle nie robi im żadnej różnicy. I dlatego mimo inteligencji i społecznego nastawienia źle wypadają w teście lustra. Aspekt kulturowy zaobserwujemy u goryli, co do których zakłada się, że są samoświadome. Goryle szybko się jednak peszą, a utrzymywanie długo kontaktu wzrokowego jest dla nich niestosowne. Ale był przynajmniej jeden goryl, który taki test lustra zdał. Mowa tu o Koko, gorylica mieszkająca, tak jak wspomniany wcześniej goryl Michel, w Woodside w Kalifornii, w siedzibie organizacji Gorilla Foundation. Otóż Koko zdała test lustra. Oprócz tego potrafiła jeszcze opowiadać, jak się w danej chwili czuje, dlatego spora część świata naukowego uznała ją za samoświadomą. Fascynujące jest, ile jest jeszcze do odkrycia odnośnie sposobów komunikowania się zwierząt, tego, co sobie przekazują, gramatyki i innych zawiłości ich języków. Z perspektywy ewolucji byłoby dziwne, że ludzie mają język, a zwierzęta nie dysponują niczym porównywalnym, czyli że istniałaby twarda granica między językiem a komunikacją na podstawie instynktu. Sygnały zwierząt nie pojawiają się na chybił trafił, lecz mają swoje zasady i składnie, jak u piesków preriowych, wilków czy pszczół. U wielu z nich odkryto nawet zasady gramatyczne, co z punktu widzenia ewolucji ma duże znaczenie, ponieważ różne gatunki używają języka do scalania, kategoryzowania i organizowania informacji, a ważne jest, żeby robić to jak najefektywniej. Odpowiadając na pytanie, czy rzeczywiście różnimy się aż tak bardzo od reszty zwierząt, niewątpliwie osiągnęliśmy największy sukces ewolucyjny, ponieważ potrafimy abstrakcyjnie myśleć, snujemy opowieści, aby współpracować i te opowieści potrafimy zmieniać, aby wciąż iść naprzód. Jednak inne zwierzęta też ewoluują, a język niewątpliwie jest jedną z kluczowych umiejętności. Zwierzęta komunikują się w sposób bardziej skomplikowany niż do tej pory sądziliśmy i pewne cechy ich komunikacji pokrywają się z językiem ludzkim. Możliwe, że są właściwości, które pewne języki zwierzęce posiadają, a ludzki język nie.
Wciąż jest wiele pytań, na które nie mamy odpowiedzi, jednak trwają badania i na pewno będziemy coraz więcej na ten temat wiedzieć. Myślę, że tutaj ten film trzeba zakończyć, bo inaczej trwałby bardzo długo. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji jak zwykle i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!